Witam serdecznie. W poprzednim odcinku mówiłem o tym silniku. Ten silnik zaraz będę rozbierał. To jest silnik z kosiarki prawdopodobnie, tutaj sądzę po tej śrubie, po zamocowaniu noża. Także za chwilę za niego się zabieram. Kompresor ten z agregatu chłodniczego z lodówki, nadciąłem czapkę. Wylewa się w tej chwili olej. Także może sobie go na następny film zostawię, bo jeszcze trafił mi się taki silniczek. Tu miałem trochę z nim pracy, dlatego że musiałem wszystkie nity roznitować. Taka jednorazówka, nie do rozkręcenia, tylko wymiana do wyrzucenia. Prawdopodobnie to był silniczek z pralki. Silniczek z pralki, sądząc tutaj po tym miejscu, gdzie pracował pasek. Także tak, chyba że jakaś suszarka może, no ciężko mi jest powiedzieć. W każdym bądź razie z punktu widzenia elektrycznego ten silnik jest lepiej zbudowany. To jest krótko zwarty na kondensatorze. To silnik szeregowy, szczotkowy, krócej żywotny. Poprzez to, że ten komutator się wyciera, szczotki. Tutaj też się zdarzają różne takie historie, gdzie kondensator jest uszkodzony, dostaje przebicia. No ale bardziej jestem przekonany za tymi silnikami. I tutaj jest więcej miedzi. Jeszcze powiem z punktu widzenia takiego recyklingu, że tutaj jest więcej miedzi. Tu są tylko dwie cewki. Dwie cewki. Dobrze, że miedziane, bo wirnik, sami wiecie, że ciężko z wirnika miedź wyciągnąć. Tutaj jeszcze jak będziecie mieli podobny silniczek, to musicie zwrócić uwagę, że tu w tym miejscu też jest cewka miedziana. Tego nie otwierałem, ale tak na 99% tu jest cewka miedziana z tymi przewodami. Idzie po prostu do sterowania, do programatora, tak? Czy to w pralce, czy to w suszarce. <clears throat> Także to są takie rzeczy, za które się teraz zabieram. No i tutaj później zobaczymy jeszcze, jak w stanie są te łożyska, czy da radę je zdemontować tutaj w tym silniku do bramy przesuwnej. Ale na razie, tak jak mówię, jeszcze nie mam na niego pomysłu. Elektronikę wyciągnąłem, bo to stara technologia, układy TTL, jeśli komuś coś to mówi. <clears throat> Dobra, przyspieszam film, rozbieram najpierw te cewki, wirnik sobie zostawię do wypalenia i ten silniczek.
Z jednego silnika wyciągnięta miedź, to jest ten silnik od pralki. I tutaj pamiętacie to, co mówiłem na samej górze, że tam jest pierścionek taki miedziany. No to właśnie tu Wam pokazuję, że to był pierścionek ten miedziany. I to był w tym miejscu, o tutaj w tym miejscu był pierścionek na obudowie. To jest wirnik. Wirnik wiadomo do wypalenia. Także jeden silnik mamy załatwiony. Zaraz przejdę do drugiego silnika. Obudowy aluminiowe. Wszystko aluminium, czysta, zero śrubek stalowych. Także to do odpowiedniego pojemnika. Tu jeszcze mam stojan z tej pralki. Ten plastik do usunięcia to też do pojemnika z kaczorem. Jeśli ktoś oglądał ostatni filmik, to wie, o jakim pojemniku mówię. I teraz tak, tu Wam chciałem pokazać, nie rozbierałem tego do końca, bo Wam chciałem pokazać taką metodę. Nie wiem, czy ona się sprawdzi, czy nie. Oczywiście odpowiedni sprzęt trzeba mieć. No trochę się obróciłem, ale to jest nieistotne. Tutaj widzicie, no jest taka metoda, że się tnie piłką wzdłuż. Odpada ten pierścionek i jest łatwo odzyskać drugą część, po prostu wybijając. Ja sobie pomyślałem, że może w ten sposób, nie odcinając, bo to wiadomo, przy odcinaniu jest jakiś odpad, ale przy pomocy odpowiednich narzędzi, takich, potnę sobie te cewki dookoła w takie niewielkie kawałki i to po prostu wytnę aż do samego końca i w ten sposób wybiję. Także nie wiem, czy to jest dobra metoda. Tutaj tak samo już zacząłem wycinać. No jeśli to się nie powiedzie, wytnę i no, nie sprawdzi się to, co sobie pomyślałem. No w każdym bądź razie trzeba próbować, zależy nam na czasie, żeby dużo się nie namęczyć, nie narobić. No wiadomo, jakiś odpowiedni sprzęt musi być, nie? Nie tylko młotek i przecinak, ale i dobrze złapać te cewki, porozcinać.
Także piszcie pod filmem, czy też macie podobnie wycinacie, czy jeszcze jakaś inna metoda. No albo piłka, albo po prostu w ten sposób, żeby powycinać. No bo tak nie wejdą żadne, no tak raczej ciężko jest powycinać, tak, po kolei. A tutaj całą cewkę łapiemy z góry i wycinamy w takich kawałkach. I zostaje tylko to, co jest do wyciągnięcia z drugiej strony. Także dobra, nie będę przedłużał, spróbuję to wyciąć. Ewentualnie powiem Wam w następnym filmie, czy mi się ta operacja udała, czy nie. No jeśli nie, no to tradycyjnie piłką trzeba obciąć z jednej, z drugiej strony i wybić to, co jest w stojanie tutaj. No, trochę ten wirnik jest polakierowany i dlatego to tak się źle obiera. No ten był łatwiejszy do rozbiórki, ale no z kolei tutaj jest kwestia wirnika jeszcze, nie? To też nie jest prosta sprawa, trzeba dobrze wypalić to, żeby w ogóle wyciągnąć tą miedź i ta miedź jest brudna po tak zwanym piecyku. Też nie jest tak płatna jak czysta miedź, to wiadomo, bo jest odpadami. No i dobra, na dzisiaj to wszystko. Miłego weekendu, udanego rozbierania różnych niepotrzebnych rzeczy. Pozdrawiam.